Cześć, z tej strony Fit Kobietka. W tym nagraniu chciałam e, powiedzieć Ci o jednej ważnej zasadzie układania planu treningowego, a mianowicie o planie treningowym opartym na wzorcach ruchowych. Jak wiesz, na moim kanale jest bardzo dużo różnych treści. Ja staram się edukować moje fit kobietki, które mnie oglądają i dlatego postanowiłam nagrać to nagranie. To nagranie nie jest tylko dla osób, które trenują, ale też dla każdego człowieka, ponieważ mamy siedem wzorców ruchowych, które wpływają nie tylko na nasz wygląd, ale też na nasze zdrowie fizyczne. Te wzorce, jeżeli są wykonywane poprawnie, to tak naprawdę super nic się nie dzieje, ale jeżeli są wykonywane źle i są powielane przez lata, nawet w warunkach domowych, podczas sprzątania, podczas pracowania, to może, mogą spowodować, że będziesz miała bardzo duże bóle, często będziesz cierpieć na jakieś kontuzje e, i Twoja sylwetka nie będzie wyglądała dobrze. Dlatego to nagranie jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ chciałabym, abyś poznała wszystkie siedem wzorców ruchowych i sprawdziła, czy wykonujesz je poprawnie. To, co bardzo często zauważam, to fakt, że nie myślimy o tym, jak wykonujemy dane ćwiczenie, jakiego wzorcu ruchowego używamy. Ja wiem, że bardzo łatwo jest włączyć sobie na YouTubie jakiś filmik i wykonywać to, co wykonuje dana trenerka bez myślenia i wcale się nie dziwię, bo jest to bardzo prosta forma treningu, kiedy po ośmiu godzinach wracamy, odpalamy sobie YouTube'a i tak naprawdę robimy dwudziestominutowy trening, naśladując czyjeś ruchy. To, co dla mnie jako trenerki jest ważne, to to, abyś Ty rozumiała wzorzec ruchowy, który wykonujesz. E, więc e, warto poznać je i podczas treningu zastanawiać się, który to jest wzorzec ruchowy i jak go można jeszcze wykorzystać. Pierwszym z tych wzorców dla przykładu jest właśnie przysiad, który jest bardzo znany, ale dużo osób tego wzorca ruchowego nie wykorzystuje, ponieważ myślimy, że przysiad to jest po prostu przysiad, czyli zakładamy gryf na plecy i schodzimy w dół. A tak naprawdę jest bardzo dużo różnych e, ćwiczeń, w których można wykorzystać ten wzorzec ruchowy i są one proste. E, co jest ważne też przy tych wzorcach, żeby się ich uczyć bez obciążenia i dopiero wtedy, kiedy już ten wzorzec poznasz i jesteś pewna techniki, możesz sobie spokojnie dodawać ciężar. I przykładem właśnie tego przysiadu jest na przykład e, przysiad goblet squat, czyli nie musisz robić e, przysiadów z dużym obciążeniem, możesz zacząć od przysiadu goblet, który jest dużo prostszy i pozwoli Ci dopracować właśnie technikę wzorca ruchowego, jakim jest przysiad. Przysiad to taki podstawowy wzorzec, który wykorzystujemy też nawet w warunkach domowych, na przykład kiedy coś podnosimy z ziemi, e, albo właśnie coś przenosimy czasami, więc Tutaj on jest tak naprawdę powielany wielokrotnie, więc jeżeli będziesz wykonywała na przykład podnoszenie czegoś albo przenoszenie czegoś z miejsca na miejsce źle, to możesz się nabawić kontuzji po prostu pleców. Drugim wzorcem jest pchanie. Tutaj wykorzystujemy pracę naszych górnych partii, czyli właśnie klatka piersiowa, mięśnie naramienne i to jest też bardzo fajny wzorzec, ponieważ jeżeli pracujesz na przykład nad mięśniami klatki piersiowej, e, chcesz mieć ujędrnione właśnie piersi, zależy Ci też na ramionach, to ten wzorzec ruchowy powinnaś znać e, i wykorzystujemy go w ćwiczeniach takich jak na przykład wyciskanie na klatkę, e, przenoszenie ciężaru zza głowy. No dużo jest tych ćwiczeń i warto, aby zawsze pamiętała, że jak coś pchamy, to tutaj musimy mieć odpowiednią technikę, czyli sobie cofamy łopatki, otwieramy klatkę piersiową, wykorzystujemy naszą siłę górnych partii. Trzeci wzorzec ruchowy to wzorzec ciągnięcia. Tutaj wykorzystujemy siłę naszych pleców e, i tak naprawdę ćwiczeniem takim, którym, które możesz znać, jest na przykład wiosłowanie, kiedy to ciągniemy coś e, z boku do tyłu. W takim życiu codziennym ciągnięcie to na przykład jest, kiedy ciągniesz kogoś na sankach e, albo coś za sobą ciągniesz e, z przodu lub coś właśnie chcesz unieść w ten sposób, e, więc ten wzorzec ruchowy też jest bardzo ważny. On kształtuje nasze plecy. To jeżeli zależy właśnie Ci na ładnych plecach, masz odkrytą sukienkę, to też ten wzorzec Ci się na pewno przyda i warto go znać. Kolejny wzorzec to ruch zgięcia w biodrach, tak zwany hip hinge, o którym bardzo dużo kobiet zapomina, przez to też wykonuje bardzo źle e, większość ćwiczeń na pośladki. I uważam, że ten ruch hip hinge, ruch z bioder, jest drugim po przysiadzie najważniejszym wzorcem dla kobiet, które powinny opanować, ponieważ wykonujemy na przykład martwe ciągi, hip thrusty i ćwiczenia na pośladki, które wykorzystują właśnie ten wzorzec ruchowy. Bardzo często też zauważam, że kobiety mylą hip hinge z ruchem do przysiadu i wychodzi taki przysiado martwy albo właśnie nie wiadomo co, więc sprawdź, czy Ty na pewno opanowałaś ruch hip hinge. Kolejny wzorzec to wykrok lunge. Ten wzorzec to wzorzec, którym wykorzystujemy siłę jednej nogi, kiedy właśnie wykonujemy wykrok do przodu, do tyłu lub w bok. Często tracicie tutaj równowagę, nie do końca wiecie, jak zrobić ten wykrok, żeby się nie przewrócić, żeby nie stracić równowagi, a co tu jeszcze mówicie o dołożeniu dwudziestokilogramowej na przykład no, gryfa albo jakiejś sztangi z obciążeniem.
Warto tutaj zwrócić uwagę na pracę brzucha, pośladka i nogi. Jeżeli wszystko będzie wykonane stabilnie, to tutaj nie mamy się o co martwić, ale jeżeli właśnie puścisz plecy, puścisz brzuch e, i ruch nie będzie prawidłowy, to możesz naprawdę szybko nabawić się kontuzji. E, Często tutaj właśnie jest ból, tak zwana rwa kulszowa, właśnie przeciążone zostają nasze plecy, a niekoniecznie nogi i pośladek. Szósty wzorzec to rotacja twist, który też pewnie nieświadomie wiele osób wyko-, wykonuje, ale o tym nie wie. To jest na przykład, kiedy coś się odwracamy i coś przekładamy, to jest twist, kiedy właśnie robimy coś takiego. Wielu koszykarzy, piłkarzy właśnie używa tego ruchu prawie non-stop. Warto też pamiętać o tym, żeby tutaj brzuch był spięty, żeby otworzyć tutaj plecy, wszystko łopatki ściągnięte i robimy dynamiczny ruch. To jest też wzorzec wykonywany często właśnie przy takich ćwiczeniach jak na przykład Russian Twist, z nazwy nawet, a to też jest bardzo często wykonywane ćwiczenie na brzuch albo wszystkie te skręty na maszynach. Ostatni, siódmy wzorzec to wzorzec chodzenia, noszenia. Myślę, że on jest bardzo znany wszystkim, ponieważ my cały czas coś nosimy. Albo dziecko nosimy, albo nosimy pranie jakieś, albo nosimy torbę z zakupami i tak naprawdę ciągle coś nosimy i chodzimy właśnie z ciężarem. I to jest ten wzorzec ruchu. Wpływa on najbardziej na nasz brzuch, mięśnie głębokie brzucha, nad, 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 pracujemy tutaj nad stabilizacją naszej postawy ciała, ponieważ aby prawidłowo właśnie nieść jakieś obciążenie, to musimy być bardzo stabilni, aby nie przeciążyć jednej ze stron. Więc to ćwiczenie wpłynie na Twoją stabilizację i na prawidłową postawę ciała w ogólnym takim zarysie też. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to ten wzorzec ruchowy bardzo często jest wykonywany w ćwiczeniu spacer farmera. Myślę, że większość z Was będzie znała to ćwiczenie chociażby gdzieś tam z telewizji albo właśnie gdzieś widziała, że ktoś tam idzie właśnie z obciążeniem. Drugi taki ruch to jest właśnie spacer kelnera. Często właśnie mamy tutaj gdzieś obciążenie na jednorącz, jest to unilateralne ćwiczenie, czyli obciążenie jest jednostronne. To, co jest ważne, to to fakt, że jak się raz poprawnie nauczysz wszystkich wzorców ruchowych, to nie będzie Ci łatwo ich zapomnieć. To jest tak jak z jazdą na rowerze. Wystarczy, że się nauczysz raz poprawnej techniki, będziesz już pamiętała, jak to potem zrobić. Gorzej jest, jeżeli nie znasz tej techniki i przez długie lata e, robisz coś po prostu źle, to organizm to zapamiętuje i potem będzie Ci się coraz ciężej nauczyć prawidłowego wzorca ruchu, bo Twój organizm i ciało będzie odtwarzało ciągle te złe, które już ma zapamiętane. Dlatego im jesteś młodsza i im szybciej się za to weźmiesz, tym lepiej. Dajcie mi znać, czy w ogóle zdawałyście sobie sprawę z tego, ile tych wzorców ruchowych jest i ile my ich wykonujemy na co dzień w naszym życiu codziennym. Dajcie mi też znać, czy macie problem z którymś z tych ćwiczeń właśnie lub wzorcem. Wyślijcie mi nagrania, jeżeli chcecie. Postaram się Wam dać wskazówki i pomóc. Pozdrawiam, Marta.